Dzień dobry, zapraszam na film. Dziś zapowiadana bardziej agresywna wersja RazoRocka Hawk V trzy. Jest to wersja z dopiskiem A. Chyba jak aggressive. Różnią się od zwykłej wersji wielkością gapu. Tutaj jest sporo większy, natomiast nie jest jakiś gigantyczny. Zobaczymy, jak to będzie. Mydło, które dzisiaj użyję, to W S P Formula T Bay Rum. Mydełko się powoli kończy, ale to jest naprawdę powoli, bo te mydła są wydajne. Mydło już jest w misce, odrobinka. Wyrabiać je będę pędzlem z młynem, czyli myle syntetyk Silver Fibre. Bardzo mięciutki pędzel, przyjemny. Po goleniu sobie użyję Old Spice'a Original. Biorę się za wyrabianie piany, trochę wody naleję do michy. Mydła wcześniej nie moczyłem. <clears throat> Pędzelek wilgotny. I zaczynam kręcić. W łazience już pachnie tym bajramem. Mocny zapach liścia laurowego i ziela angielskiego. Komuś mówię o tym mydle, to śmieję się, że można go dodawać do bigosu. Będzie na pewno lepszy. Jeszcze trochę wody dodam. Piana się tworzy.
Film wyjątkowo kręcę rano, więc zarost jest prawie dwudniowy. A to dlatego, że za niedługo będę miał gościa. Gościa wyjątkowego. A później jeszcze innych gości. I nie będzie czasu nawet na golenie. O robieniu filmu nawet nie wspominam. Podczas wyrabiania piany zaczyna powstawać dźwięk szumiący. A to znak, że piana jest gotowa. Tu jest mikrofon. Słyszeliście? Tak, pianie już wystarczy kręcenia. Jest wyrobiona pięknie. Ciągnie się jak należy. <clears throat> To co? Bryle w dół, moczę twarz. Pędzel jest bardzo delikatny, prawie go nie czuć na skórze. Nie jest zbyt miękki, backbone ma bardzo dobry. Usmarowałem się prawie po oczach. <clears throat> Dobrze jest. <laughs> W maszynce jest to samo ostrze Feather Professional co ostatnio. To już chyba trzecie golenie nim. Wiecie co, ja sprawdzę, czy ja włożyłem dobrą głowicę, bo ja nie czuję tutaj żadnej agresji. Przynajmniej na razie. No jest, Hawk A napisane. Nie wiem, czy wy to zobaczycie w tym miejscu. Nie, nie zobaczycie. To jest chyba wersja agresywniejsza, a nie agresywna. No, pierwsze przejście łagodniutkie. No to chyba trzeba by zrobić porównanie <laughs> z Hawkiem V dwa, bo tu nie ma agresji, przynajmniej teraz z przejściem yy, z włosem. <clears throat> Przepraszam.
Pędzel mi się ufajdał w pianie. Gdyby ktoś jeszcze miał wątpliwości do W S P. <laughs> Dzisiejszy filmik powinien mieć tytuł W poszukiwaniu zaginionej agresji, bo póki co jej nie ma. Nie żeby to była wada, absolutnie. Golenie jest bardzo przyjemne. Ale skoro producent daje literkę A na, na grzebieniu, to się czegoś spodziewałem. Sprawdzę, co narobiłem. Tu można lekko poprawić.
No, tu takie schowaśki zostały. A zrobię sobie jeszcze jedno przejście. Nie nudzi wam się? Film zostaje po tym mydle niesamowity. Jest taki cieniutki. To nie jest jakaś warstwa gliceryny czy czegoś. Tylko taki cieniutki, fajny, śliski film. No, gucio. Towaru zostało. <laughs> Niestety teraz te mydła zdrożały. Zdrożała też przesyłka ze Stanów. Ale jakby ktoś miał sobie zamawiać to mydło, to polecam ich wziąć kilka. Wtedy jedna będzie przesyłeczka i wyjdzie taniej. Taniej, ale nie tanio, bo przesyłka jakoś dwadzieścia pięć dolców teraz kosztuje, a mydło około trzydziestu. Więc trochę wydatku jest. Nic nie szczypie, nic nie piecze.
Bardzo fajne golenie. Mam wrażenie, że lepsze niż tą wersją łagodną, bo było mniej dociskania. Efekt golenia jest podobny, czyli takie prawie P N dziesięć, bo są takie mini schowasie, ale to jest naprawdę jak palucha wciskam. Ale takie z gładką, nie? Także maszyneczki można polecić. Maszynki, nie maszyneczki. Wszystko zdrabniam. Maszynkę można polecić, jedną, drugą, trzecią. Yy, teraz tak, kwestia agresji. Najagresywniejsza jest yy, Open Comb, zdecydowanie. Yy, jest to większa różnica yy, między agresywnym Closed Combem niż między Closed Combem agresywnym a łagodnym. O, to już jest naprawdę duża, duża różnica. Pewnie niektórzy chcieliby, żeby porównać to do R czterdzieści jeden. Hmm. Samo golenie yy, V trzy Open Comb jest agresywniejsze od R czterdzieści jeden, natomiast na skórze w moim przypadku nie zostają żadne krosty, zaczerwienienia, nic się nie dzieje. No R czterdzieści jeden, jak wiecie, sprzedałem właśnie ze względu na, na te podrażnienia na szyi. Było to nieprzyjemne, kiedy no, golenie jako tako agresywne, ale nie jakoś bardzo fajnie przebiega, natomiast później po goleniu twarz zaczyna swędzieć, szczypać. Nic ciekawego. Ja jej nie mogę używać. No, to tyle. Zapraszam do subskrybowania, łapki w dół, łapki w górę, jak się podobało i życzę Wam miłego dnia. Cześć Wam, do następnego.